Mamy trzydziestego września. Farma dyniowa Lucky. Jej ostatnie chwile. Co zrobię? W tym roku sadziłem pierwszy raz w życiu dynię na kopcach. Tu jest jeden, tu jest drugi, tam są jeszcze dwa. Korzenie wzmocniłem mikoryzą uniwersalną. Firmy nie pamiętam, bio coś tam. W każdym razie mam zamiar rozkopać delikatnie ten kopiec i zobaczyć, jak głęboko, jak szeroko rozrosły się te korzenie z pomocą tej mikoryzy. Mikoryza to jest, to są grzyby, które sprawiają, że korzeń rozrasta się do niesamowitych rozmiarów, przez co roślina czerpie więcej substancji organicznych. Tak to mniej więcej wygląda. Kojce, te domki na dynie już zlikwidowałem. Dynie ścięte. Zrobię pomiar łodygi, squasha i goliasia. Mam jeszcze na głównych łodygach i bocznych łodygach kilka squashy. Tu jest jeden, tam się ukrywa drugi, tutaj kolejny i tu kolejny. A więc zetnę te squasze, a może zrobię to od razu. A niestety nie zrobię tego, bo nie mam noża przy sobie. Ok, do zobaczenia później przy mierzeniu korzeni. Ok, kopiec częściowo rozkopany. Spróbuję spulchnić ziemię, by dowiedzieć się, jak głęboko dynia zapuściła korzenie na kopcu. Jak sadzisz do ziemi, to korzenie są bardzo płytkie, do kilkunastu centymetrów. Jak widać, wszędzie tutaj są, są korzonki, czyli musiała puścić korzenie naokoło, ale to nie daje odpowiedzi, jak to wygląda pod spodem. Porobię dziurki, żeby łatwiej było wyciągnąć korzeń główny. Ziemia jest trochę ubita. Może tyle wystarczy. Spróbuję go umieść delikatnie. Jeszcze coś go trzyma.
Tak, wszędzie tu są korzenie naokoło. O, tutaj. Tak daleko. Dalej w głąb. O, czyli dosyć, dosyć głęboko wypuścił korzeń.
No chodź, Piotrek, posłuchaj. Usiądź sobie tutaj i zapal, ja ci włączę głośniej.
Już momencik.
No bo już jest, on jest w oknie. I ksiądz R D M jest też. No chodź.
Coś go tam trzyma. A tu jest korzeń główny. Poszedł w tą stronę. Dobra, jak to wyciągnę, to... <clears throat> Witam ponownie. Rozkopałem korzeń najlepiej jak potrafiłem w danym mi czasie. I tak, no korzeń jest olbrzymi. Najdłuższa, najdłuższe pnącze korzenia ma jakieś pół metra. Urwało się, więc mogło mieć ponad pół metra. Zauważyłem, że korzeń również szedł głębiej w kopiec, pod kopcem w ziemię. Czyli korzenie po mikoryzie bardzo, bardzo się rozbudowały na całej powierzchni kopca. Jedynie co mnie niepokoi, to czerwone mrówki, które sobie tutaj chodzą. Czy to nie miało wpływu na plony? Nie wiem, nie mam tej wiedzy. Ok, zajmę się teraz mierzeniem łodyg, tak, żeby mieć jakieś statystyki na przyszłość i sprzątaniem farmy dyniowej Lucky dwa tysiące czternaście.